Na program zaprasza sponsor P Z U, oficjalny ubezpieczyciel trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Sponsorem programu jest producent mleka następnego dla niemowląt Bebilon dwa.
Sponsorem programu jest właściciel sklepów Biedronka, dystrybutor oficjalnych produktów trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Dzień dobry, Jurek Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
I Bartosz Chodor-Chodorowski,
Także Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Szanowni Państwo, zawsze kiedy gramy, e, także wspomagają nas bardzo mocno artyści. E, Krystyna Kofta jest chyba pierwszą zawsze artystką, która już dzwoni, mówi: mam dla was piękne dzieło sztuki. Będziemy licytowali mnóstwo takich dzieł sztuki. Nasz przyjaciel, czyli Zdzisio Garnczarek z Kostrzyna, tak, gdzie najpierw piękniejszy festiwal świata, także był jego festiwalem.
czyli Kostrzyn.
Już jest piękny jego obraz. Rok Urbaniak, czy cudowne dzieło Tadeusza Delmana, e, Krystyna Ruszy-Pasek, państwo Kałdowscy tradycyjnie są razem z nami.
I rzućcie okiem na Monikę Graczyk, czyli portret Jurka, bardzo kolorowy, piękny, jak żywy.
I Maciek Zieliński także, malowany rękami Jurek, ale także Tytus Brzozowski, którego podziwiamy w Warszawie na wielkich muralach, czy Bogdan Mierzyński. To nie jest obraz malowany ręcznie, to jest fotografia em, przepiękna, kropelki czegoś, a czego można się dowiedzieć, licytując takie dzieło. A także przypominam, że w piątek o godzinie dziewiętnastej mamy licytację.
W Desie, czyli coroczna licytacja, która gromadzi dzieła i także to licytuje. Jurek bardzo zaangażowany, wybiera też naszych twórców, z którymi współpracujemy od długiego czasu i to między innymi Robert Żytyński.
Robert Żytyński, który robi niesamowite rzeczy. Zobaczcie, to są po prostu malowane, żywe obrazy, fantastyczne, możecie licytować. To wszystko jest także udziałem waszym, ale uwaga, uwaga, uwaga. Tradycyjnie będziemy już przyjmowali zgłoszenia na nasze najważniejsze licytacje, gdzie tracę głos, czyli
Czyli licytacja najbardziej hojnych darczyńców. Oj, tam się dzieje i uważajcie na głos Jurka, a tam między innymi licytacja najpierw złotej karty telefonicznej, która jest skrupulatnie, pięknie wybarwiana złotem.
sto y, złotych kart symbolicznych Playa i tutaj mamy absolutnie y, majstersztyk, czyli złote płatki położone na niektórych szczegółach tej złotej karty. sto sztuk, ale także nasza piękna, y, nasze piękne złote serduszka. trzynaste numery zawsze zostają u nas. Y, śledźcie, bo w różnych miejscach także sztaby otrzymują te serduszka, aby móc licytować. W sztabach będzie się działo bardzo dużo.
Będzie się działo na wydarzenia w O S P R G kropka P L, możecie to sprawdzić. Tam mnóstwo wydarzeń, koncertów, ciast, koła gospodyń wiejskich, tu punktuję u teściowej. Choć jeszcze ci pokażę, cię porwę, bo mamy okulary, nie tylko twoje, ale także z wyjątkowego filmu. Filmu Pojedynek i Aidan Gillen, związany z bardzo potężnym serialem, czyli...
Gra o Tron. Wystąpił w polskiej produkcji Pojedynek. Ten film zaraz wejdzie na ekrany polskich kin i przeznaczył nam okulary z tego filmu. A ja także przypominam, że wpadając do nas na P G Narodowy, odwiedzacie nasz sklep, bo to także jest wspomaganie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękujemy bardzo.
Na program zaprosił sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play. Sponsorem programu był właściciel sklepów Biedronka, dystrybutor oficjalnych produktów trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Sponsorem programu był producent mleka następnego dla niemowląt Bebilon dwa.
Na program zaprosił sponsor P Z U, oficjalny ubezpieczyciel trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Złoty